Skąd się wzięły gęsi na Pomorzu? Powiadali kiedyś starzy ludzie, że przed laty nie było na Pomorzu gęsi i nikt ich tam na oczy nie widział, dopóki nie zdarzyła się ta cała historia w jednej wsi, niedaleko Darzekowa. A było to tak. Mieszkał w tej wsi niejaki Kasperek, biedota taki, że już biedniejszego od niego nie było. Mieszkał też bogacz nad bogacze, Marcin, co chatę miał piękną niczym dwór pański. Ludzie powiadali nawet, że chleb to on z obu stron smalcem smarował, aby sobie dogodzić. We wsi nikt Marcina nie lubił, bo się okropnie tym swoim bogactwem przechwalał. A już odkąd został wójtem, to nie wiadomo było, jak do niego przystąpić. Ale tak się kiedyś stało, że bogacz Marcin okrutnie zazdrościł Kasprowi biedocie. A dlaczego zazdrościł? Zaraz się dowiecie. Pewnego dnia wędrowiec jakiś, nikomu we wsi nieznany, przechodząc drogą wstąpił do Marcinowego obejścia i poprosił o trochę wody, bo tego dnia gorąc był niezwykły i wędrowiec chciał ugasić pragnienie. Ale że Marcin wcale nie był taki skory, aby pomóc komukolwiek albo oddać przysługę. Jeszcze onże wędrowiec nie zdołał wypowiedzieć swojej prośby, kiedy Marcin poszczuł go psem i naurągał od dziadów łazęgów. Poszedł więc ten nieznajomy dalej, nie oglądając się za siebie, i zatrzymał się dopiero przy ubogiej chacie Kaspra. Zajrzał ostrożnie, czy też znów go psem nie poszczują, ale Kasper nie taki był. Zdrożonego wędrowca zaprosił pod dach. Napoił chłodną serwatką, bo nic lepszego w domu nie miał. Poczęstował kawałkiem czarnego chleba. Wędrowiec zaś, siadłszy na przyzbie, wdzięcznym sercem przyjął skromny poczęstunek. Ugasił pragnienie, zaspokoił głód i dał odpocząć zmęczonym nogom. A potem tak się odezwał. Dzięki wam, Kasprze, za przyjęcie i poczęstunek. Rad bym wam się odwdzięczyć, bo wiem, żeście się ze mną podzielili wszystkim, co macie. Więc ja też tym, co mam, podzielę się z wami. To powiedziawszy, wyjął z zanadrza białą chustkę. Otarł nią zroszone potem czoło, a później szybko ją przedarł na pół. Jedną połowę schował z powrotem, a drugą część białej szmatki rzucił na ziemię. Ledwie zaś to zrobił, patrzy Kasper i jego rodzina, a tu przed nim zamiast szmatki stoi ptak dziwny. Wielgachny, biały, z długą szyją i czerwonym dziobem. I odzywa się dziwacznie. Gęgę, gęgę. Reta, a to dopiero. Jeszcześmy takiego ptaka nie widzieli.
Ale teraz zobaczyliście, pokiwał głową wędrowiec. Ptak to jest znakomity i nie byle jaki, a wielce użyteczny, jak się sami niebawem przekonacie. Od swojego gęgania gęsią niech się nazywa, a przyjmijcie go ode mnie w darze. Pokłonił się Kasper w podzięce, a gęś zaraz tak głośno zaczęła gęgać, że cała wieś się zbiegła, aby popatrzeć na niezwykłego ptaka. Przybiegł też i Marcin. Popatrzył i żal mu się zrobiło teraz, bo poskąpił wędrowcowi wody, kiedy za to mógł dostać taki wspaniały podarunek. Więc też zaczął zaraz się kłaniać nieznajomemu i zapraszać go do swej chaty, tłumacząc się, że przecież nie wiedział przedtem, kogo by miał zaszczyt u siebie gościć. Tak ci się ta gęś podoba? Spytał wtedy wędrowiec. Ano pewnie, że się podoba, zawołał z zapałem Marcin. Napatrzeć się nie mogę na tego pięknego ptaka. Wędrowiec roześmiał się. Ha, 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 kiedyście tak, Marcinie, zagustowali w owym ptaku, to już na zawsze przy nim możecie zostać. I to powiedziawszy, znów wyjął z zanadrza ową połowę białej chusty, która mu pozostała, i zamachnął się nią w stronę Marcina. Ledwie to zrobił, a tu na miejscu Marcina stoi biały, tłusty gąsior i gęga głośno, wyciągnąwszy szyję. Tak więc już na zawsze będziesz się cieszyć tą białą gąską i przy niej przebywać, <laughs> mruknął nieznajomy. A zaś wy, Kasprze, wynajdźcie sobie kogoś, kto by mógł teraz passać te wasze obie gęsi. Kiedy zaś będziecie ich mieli więcej, to już bieda wam nie dokuczy. Jeśli się podobało, zapraszam, subskrybujcie kanał Poczytaj mi Prosie tutaj na YouTube. Zapraszam was także na Facebooka Poczytaj mi Prosie naturalnie. Lajkujcie i komentujcie. Hej!